No wodą mnie oblewa, ale co, hoba, baba, trenbolon, czy co tym razem tutaj działa, nie? Jakby, proszę cię. E, I co taki człowiek może zrobić? Co, uderzy mnie na wizji? Fajnie. Okej, to go pozwę. Uderzy mnie na mieście? To go pozwę. Wiesz, Marcin Najman jest e, hipokrytą. E, z mojego, z mojej perspektywy e, jest kawałem chama, ale nie jest szkodliwy społecznie. Ale co ten człowiek, co on chciał pokazać? Kim on jest? Jakby jest aż tak zakompleksiony, że musi łapać przystojnych chłopców? <laughs> Pałam bardzo dużą sympatią do postaci Natana, do wyjaśniacza prawilniaków. E, uważam, że jakby zawsze będzie miał w tym miejsce pierwsze, jakby legendarna postać. Marcin do mnie mówi, co i co, chcesz się bić? Mówię, no tak, ale za pieniądze. Denis, pozdrawiam cię. Mam nadzieję, że będzie u ciebie lepiej i że będzie wszystko okej w ogóle.
Daniel Zadrożny, ciekawe dwadzieścia cztery kropka p l. Ze mną jest Piotr Mróz, kucharz, maestro. Jak sam siebie jeszcze określisz, Piotrek?
A jakby wiesz, wiele jest tych określeń, zależy jak sytuacja, na co pozwala i co, czego wymaga. Ale jakby tak, mam na imię Piotr. E, możecie mnie kojarzyć we Freak Fightach jako kucharz maestro, e, fame chef, nie wiem, jakkolwiek.
Mhm. Piotrek, robiłem o tobie e, research, przygotowując się do tego wywiadu i tak na dobrą sprawę w oficjalnych źródłach nie znalazłem za, o tobie zbyt wielu informacji. Powiedz mi i tutaj naszym widzom, czym ty tak naprawdę się zajmujesz? Czy jesteś prawdziwym szefem kuchni?
Znaczy, e, nie jestem kucharzem z wykształcenia, natomiast wykonywany zawód w przeszłości, tak jak najbardziej pracowałem na wielu kuchniach, e, prowadziłem w swoim życiu i w swojego food trucka, e, w moje ostatnie, takie największe doświadczenie, byłem szefem kuchni w restauracji w Amsterdamie, która zatrudniała trzynastu kucharzy.
Aha. Aha.
Także no, w pewien sposób się tam znalazłem, natomiast już nie wykonuję zawodu kucharza w sposób, w sposób czynny.
Mhm. A jak to się stało, że trafiłeś do tych freak fightów?
Generalnie sprawa była taka, że przez mojego kolegę Tomka Matysiaka jakoś załapałem kontakt z Boxdelem.
Aha.
Widzieliśmy się jeden raz i tak naprawdę uznałem, że to jest jakby moje pięć minut, żeby jakoś się zaprezentować, żeby zrobić coś, żeby ten człowiek mnie zauważył, bo jakby kojarzyłem, że ta osoba może gdzieś tam dać mi jakoś, otworzyć drogi w przyszłości.
Aha.
E, więc co, powiedziałem mu, czym się zajmowałem w życiu. E, zaobserwował moją e, jakby trochę sceniczną osobowość. E, no i połączyliśmy to z tym, że wiedział o moim gotowaniu, pokazałem mu, co robię. Na początku zaprosił mnie, żebym gotował u niego na randkach.
Aha.
E, fajnie to, fajnie to siadło, przyjęło się, jakby Boxdel był zadowolony z mojej pracy. No i któregoś razu dostaję telefon, e, czy bym chciał wziąć udział w takim projekcie jak Fame Chef.
E, mówię, jak najbardziej, jakby w to mi graj.
Aha.
E, więc co, poczułem się takim trochę Gordonem Ramsayem tam i no jestem tu, gdzie jestem.
Mhm. A powiedz mi, ta twoja, e, ten twój występ w tym programie Fame dwadzieścia sześć Szef, e, to jest twoje takie jakby alter ego, czy to jest twoja taka stuprocentowa osobowość, że zaprezentowałeś przed kamerą prawdziwego siebie?
Nie, absolutnie niczego nie udawałem.
Mhm.
E, jak najbardziej narzuciłem sobie pewne role, natomiast są to też role, które przyjmowałem, pracując jako szef kuchni na kuchni.
Aha.
E, stąd wyszły też te dwa, e, dwie mikroaferki, czy z Denisem, czy z Marcinkiem.
Aha.
E, bo tak naprawdę, wiesz, jeżeli jako szef kuchni dałbyś sobie wjechać na głowę na kuchni, to ta kuchnia by się <laughs> rozwaliła.
No dokładnie.
No ale szef kuchni jest tym na kuchni, czym jest pilot w samolocie, czy kapitan na statku. Jakby to osoba, która dowodzi, więc no przepraszam, trzeba było się słuchać.
Aha. Pod, podkręcał cię Boxdel <laughs> trochę przed programem?
<laughs> Nie, absolutnie żadnego brief, nie było briefowania. Jedyne co było, to tak naprawdę przeczytanie rozkładu, znaczy planu e, naszego show, czyli wymienienie etapów i co się kiedy dzieje.
Aha.
Ale tutaj wszystko wyszło e, jakby trochę nieoczekiwanie. To jakby założenia miało być zdecydowanie takie mega sympatyczne, miłe gotowanko. E, po prostu śmiejemy się, robimy w pełni family friendly content. No ale przepraszam, e, mogę znieść dużo, ale nie wchodzenie na mnie. Jak ktoś wchodzi na mnie, no to jeżeli mam środki, mam możliwość, to działam.
Mhm. Ale ten konflikt z Najmanem to była taka czysta, spontaniczna akcja, czy ty przygotowywałeś to już wcześniej trochę, wiesz?
Nie, no w żaden sposób. Ja w ogóle szanuję Marcina Najmana i wcześniej miałem o nim takie wrażenie, że to jest cool człowiek, nie?
Aha.
Jakby szesnaście lat temu zapoczątkował to wszystko w, wraz z Mariuszem Pudzianowskim w K S W.
Mhm.
E, no i miałem takie wyobrażenie o Marcinie, że to tutaj robi, jakby człowiek, który zakłada maski, tak?
Show, robi show.
Robi show, stąd go znamy. E, no i kurczę, okazało się, że jednak nie. E, wiesz, z każdym sobie później zbiłem piątkę po e, naszym nagrywaniu, ale Marcin użył słów e, popularnie uznawanych za obelżywe i nie, nie, nie chciał zbić piątki.
O. Nie chciał się zbić piątki?
E, mówię, okej. <laughs> Ja się bawiłem bardzo dobrze tam. Mówię, no trudno, e, poznałem cię bardziej. Natomiast wiesz, e, chwilę potem mieliśmy galę Fame dwadzieścia sześć, tak?
Mhm.
I po gali, e, na afterze, jesteśmy w hotelu, nie wiem, czy mogę wymieniać nazwę hotelu, e, ale no, w hotelu, w którym byli zakwaterowani zawodnicy, e, stoję sobie z włodarzami e, tej pięknej gali i gdzieś wszyscy się fantastycznie bawią.
No, no.
No i gdzieś bokiem wchodzi Marcin Najman, bo może nawet wszedł frontem, ale był tak malutki, pomimo tego, że wygrał, był tak malutki, że nikt go nie zauważył.
Aha.
I on był taki smutny, tak wiesz, patrzył się po tych ludziach, że dużo mniej zasięgowe osoby, osoby, które przegrały tam ten turniej, e, które, czy osoby, które w ogóle przegrały walki, były dużo szczęśliwsze od niego.
Mhm.
I on tak patrzy się na mnie, że stoję z jego mocodawcami, z uśmiechem szerokim na twarzy, bierze mnie na stronę i mówi: ej Piotrek, możemy pogadać? Ja mówię, pewnie, no jakby no nie przekreśliłem osoby, mówię, wiesz, każdy może mieć gorszy dzień.
No, no.
E, natomiast on bierze mnie na stronę i mówi: słuchaj, ja tam musiałem tak trochę podymić, bo wiesz, zasięgi, żeby się wszystko zgadzało. Ja mówię, stary, no rozumiem, tylko po, wiesz, po co później jeszcze stroisz FIFA Rafę?
No, no.
A on mówi, dobra, tam wiesz, zapomnijmy. Ja mówię, jak zapominamy, to zapominamy, spoko, nie ma sprawy. No i tak wiesz, przyszedłem do porządku dziennego z tym, mówię, okej, zachował się w porządku, przyszedł, przeprosił, nie ma sprawy, cool chłop. Mija dwa tygodnie, czy tam trzy tygodnie od tego. No i patrzę, wchodzę na jego Instagram i co mamy zrobić z, z kuchciciem? Wrzucić go na patelnię, ugrillować go. No jakby mówię, człowieku, jakby o co ci chodzi? Mówię, skoro wiesz, jaki mam Instagram, bo jeszcze oznaczam, nie? nie? No to mówię, chyba wystarczy napisać, ej stary, byśmy coś przegrali, nie? Bo ja nie jestem z tego świata. Ja się... No raczej skoro nie znalazłeś na mnie informację, no to nie widziałeś, żebym się bił na gali, no bo się nie biłem na żadnej gali, tak?
Tak, no.
E, przyszedłem tam zupełnie z innym e, nastawieniem. Ale jeżeli już, wiesz, wyciąga kolejne na mnie działa w internecie, po tym jak wcześniej przychodzi i skruszony, wiesz, zbija pionę, jest wszystko C, wszystko jest okej, e, no to mówię, no nie. No jakby ja nie jestem osobą, której można pluć w twarz, a ona mówi, że deszcz pada, chociaż Marcin, jak widać, taki trochę jest.
No, no. To, to wychodzi na to, że, że to Marcin tak naprawdę teraz dąży do tego konfliktu bardziej niż ty.
Słuchaj, ja po prostu powiedziałem, że teraz po tym nie odpuszczę mu. I tam, gdzie będę mógł wbić szpileczkę, tam to zrobię.
Aha.
E, bo, no, wiesz, jakby rozumiem, gdyby mnie nie przeprosił, gdyby do mnie nie podszedł.
No, no.
I okej, jest bucem, znaczy zachował się jak but, czy ja się zachowałem jak but, to jakby już do oceny każdego e, z oglądających. E, no ale wtedy ten konflikt, wiesz, realny. A jeżeli realnie łagodzisz jakiś konflikt, a później wyciągasz, wiesz, bez wiedzy, znienacka, pach, strzał, no to też tak strzał dostanie Marcin, jak tylko będę mógł.
Mhm. Słuchaj, bo też widziałem ostatnio, że mieliście spotkanie w Olsztynie, tak? W twoim rodzinnym mieście.
To jest moje rodzinne miasto, jak najbardziej. Słuchaj, e, dowiedziałem się gdzieś po prostu przelotem, przelotną informacją, usłyszałem, że Marcin będzie w Olsztynie.
Że Marcin przyjdzie. No.
E, I to się zbiegło w czasie, cztery dni czy pięć po właśnie tym jego napisaniu, co robimy z Kuchcikiem. No i jak e, Od swoich widzów, od swojego ludu. Cesarz.
Mhm.
Cesarz. Eee, <laughs> przepraszam, ale bardzo to jest urocze.
Cesarz freak fightów.
A cesarz freak fightów. Samozwańczy czy cesarz freak fightów.
No już przyjęła się tak ksywa, wiesz, tak.
No, trochę tak, wiesz, jak to było w ósmej mili. Czasem ty wybierasz ksywę, czasem ksywa wybiera ciebie. To była zdecydowanie wybrana przez Marcina, nie? <laughs> Jakby to mu w życiu wyszło tak dobrze jak włosy.
Wiesz co, ja się nie chcę, nie, żeby to nie wyglądało tak, że ja, że ja się śmieję z Marcina, bo wiesz, Marcina też darzę tam jakąś sympatią, ale wiesz, no.
<laughs> Przed nie, no słuchaj. Ale słuchaj, ja rozumiem, ja powiedziałem, że ja gdzie będę mógł, tam będę wbijał szpileczkę.
<laughs> Tak. Aha.
Nie oczekuję od ciebie, żebyś e, aprobował to, żebyś mi podklaskiwał. Ja po prostu wiem, że ludzie to zobaczą i niech ludzie wiedzą, że naprawdę jestem zdenerwow- znaczy zdenerwowany, zniesmaczony.
Mhm.
Jakby zniesmaczony taką postawą, ale mówię, jeżeli on mnie wciąga w swoją grę, to ja będę w nią grał. Dowiedziałem się, że będzie w Olsztynie. Mówię, zróbmy z tego show. Skoro Marcin Najman jest showmanem, to ja też będę grał w jego grę. Pamiętajcie, ile ma więcej doświadczenia ode mnie. A i tak uważam, że całkiem nieźle mi to wychodzi.
Dokładnie.
Słuchaj, e, najgorsza sprawa w tym wszystkim, bo jakby to było humorystyczne z mojej strony też, przecież przyszedłem, nie chodzę na co dzień, jak widać, ubrany w strój kucharza.
Mhm.
E, przyszedłem tam z tymi rękawicami bokserskimi, no i Marcin do mnie mówi, co, i co, chcesz się bić? Mówię, no tak, ale za pieniądze.
Aha.
No słuchajcie, mam trzydzieści lat. Nie, nie będę się gdzieś bił z jakimiś ludźmi na ulicy. No jakby nie róbmy patologii.
No dokładnie, jak masz się, jak masz się bić, no to wiesz, to dobrze zarobić od razu.
Jak mam się bić, to, to dobrze zarobić, wystąpić, wiesz, w profesjonalnym miejscu, żeby się krzywda nikomu nie stała. E, naprawdę nie obawiam się Marcina. Już się zacząłem przygotowywać. Mam nadzieję, że gdzieś włodarze to podchwycą, zobaczą, co się dzieje i może gdzieś tam angaż będzie. E, natomiast, kurczę, e, trochę mi się spodobało to, co się dzieje wszystko wokół tego. E, podoba mi się też to, że jestem na tym programie i uważam, że właśnie nie, nie e, pokazuję takich patologicznych zachowań, ja tego nie promuję. Za to też został od razu zgaszony przeze mnie Denis Załęcki.
Mhm.
E, za to, nie wiem, czy skojarzyłeś moment, e, w momencie, w którym Wiesio miał pomagać Sandrze.
Tak, widziałem, widziałem, widziałem ten program i...
E, no i wiesz, no, nie pozwalam na takie zachowania. I myślę, że większość widzów już po prostu nie chce oglądać czegoś takiego.
Mhm.
E, cóż, <laughs> nie, nie wiem, co mam dalej powiedzieć. Masz jakieś pytania?
A, a jak w ogóle się czułeś, jak cię Denis oblał wodą? No bo to też było coś takiego, takie wiesz, jakby poniżenie trochę na wizji.
Słuchaj, e, na pewno wybiło, zbiło mi to e, z tropu. Byłem, wręcz się, a, adrenalin, adrenalina mi podskoczyła, e, nawet trzęsły mi się ręce, bo nie wiedziałem, że taka sytuacja się wydarzy. Jakby nawet sobie nie byłem w stanie tego zwizualizować, bo mówię, prowadzimy normalne, fajne show kulinarne z osobami, które tam są słabe.
A tu taki wielki chłop, wiesz, wodą ciebie oblewa.
No ale wiesz, e, tak, no wodą mnie oblewa, ale co, hoba, baba, trenbolon, czy co tym razem tutaj działa, nie? Jakby Proszę cię. E, I co taki człowiek może zrobić? Co, uderzy mnie? Na wizji? Fajnie. Okej, to go pozwę. Uderzy mnie na mieście? To go pozwę. Jakby... E, wiesz co...
No jak, jakby cię uderzył, to raczej już nie wiem, czy dostałby walkę, chociaż, chociaż wiesz co, jakby na przykład widzowie chcieli go jeszcze oglądać, wiesz, Fame, no to myślę, że...
Nie w ogóle... Wiesz co, ja bym nie chciał mieć z nim walki, chociaż tak naprawdę uważam, że bardzo... Inaczej, bardzo chciałbym się z nim pobić, ale nie chciałbym mu dawać czasu antenowego oraz możliwości zarabiania dalej.
Mhm.
Nie chcę promować, tak jak już mówiłem, nie chcę promowania takich ludzi. Wiesz, Marcin Najman jest hipokrytą, z mojego, z mojej perspektywy jest kawałem chama, ale nie jest szkodliwy społecznie.
Aha.
Wiesz, dzieci zobaczą go, pośmieją się, bo to jest monetyzacja porażki. Ewentualnie rodzice pokażą, że no okej, można zawsze zrobić siebie błazna i zarobić pieniądze, ale czy chcesz tak robić? E, Natomiast tutaj, wiesz, pokazywanie takich wzorców społecznych jest gorzej niż złe, jest tragiczne. Dlatego mówię, to ten prawilniak z Torunia nie obchodzi mnie.
Mhm. Wiesz, ale też co by nie mówić o Denisie, no to jednak e, wydaje mi się, że ma chyba większe umiejętności niż Marcin Najman. Wiesz, nie, z całym szacunkiem do Marcina.
A czy... No, wiesz co, tak, nie no, sportowo to nie mogę mu ująć, bo mm, inaczej. Jak widziałem jego e, walki na Wotorę, jak, jak całe jego początki, to chłopak naprawdę fajnie w to leciał. Ale myślę, że wiesz, przy braku pokierowania takiej kariery e, ze strony kogoś, kurczę, no nie chcę mówić, że mądrzejszego, ale mądrzejszego. W sensie osoby, ktoś, kto mógłby go poprowadzić, jakiś fajny agent, wiesz, e, cały czas kontakt z psychologiem, no bo nie oszukujmy się, zmiana tak duża środowiskowa, e, często, jak widzimy z przykładów różnych, źle wpływa.
Mhm.
I tutaj też to tak źle wpłynęło. Myślę, że to mógł być fajny chłopak. Niestety gdzieś się tam pogubił. E, ja, ja osobiście nie widzę na jego przestrzeni. Natomiast nie, no, e, Marcina Najmana nie obawiałbym się w spotkaniu jeden na jeden, a e, no do Denisa bym podszedł z zdecydowanie większym dystansem.
Mhm. Z dystansem.
Raczej bym, nie, raczej bym starał się doprowadzić do tego, że konfrontacji nie było.
Mhm.
E, no bo jest wielki chłop, no nie oszukujmy się. Czyli ja też ważę sto kilogramów, ale e, nie napędzonych nie? I agresją związaną z nimi. Natomiast e, Denis, pozdrawiam cię. Mam nadzieję, że będzie u ciebie lepiej i że będzie wszystko okej w ogóle. Jakby bierz się za siebie.
Słuchaj, no bo też dochodzi na galach Fame do różnego typu takich oryginalnych walk, bo niedawno została ogłoszona walka Bartka Szachty z Kamilem Mindą i z tego co widziałem, no to Kamil Minda przed tą walką będzie, tak, dziesięć minut y, będzie musiał spędzić na bieżni.
dziesięć minut bieżni. Bieżni.
To na przykład z Denisem na przykład Mógłby też być jakiś pomysł takiej walki.
Znaczy tak, nie, wiesz co, inaczej, jeżeli e, mielibyśmy możliwość zrobienia jakiegoś handicapu ze względu na e, przewagę warunków fizycznych, czy podjąłbym się takiej walki? E, tak, pewnie, że tak. No jeżeli wiesz, mamy możliwość wyrównania gdzieś na jakimś poziomie szans, to oczywiście, że tak.
Mhm.
Z tym, że mówię, w tym momencie nie chciałbym być kojarzony z Denisem. Jakby z te oblanie wodą. No było to przykre, było to też niepotrzebne. Jakby ludzie, z tego co widałem, też nie byli zadowoleni z tego. Jak Marcin Najman mnie obrzucił jajecznicą, to też nikt nie był z tego zadowolony. Stary, po co ni- niszczyć produkty, nie?
Mhm.
Jakby, po co niszczyć jedzenie?
Dokładnie, można zjeść.
A jak, można zjeść, a tym bardziej z tego, co kojarzę, to jeden i drugi jest przykładnym katolikiem, nie? Także...
Mhm.
<laughs> Także...
Marcin przecież bronił też Jasnej Góry.
Bronił Jasnej Góry. Bronił Jasnej Góry, trzeba mu przyznać, że kiedy tylko usłyszał o tym, że jest zagrożenie dla Kościoła, że jacyś agresorzy atakują Częstochowę.
No, za to, ale no, za to trzeba mu oddać szacunek.
Nie, no pewnie, że tak. E, to w jaki sposób to wyszło, no to jest już kwestia <laughs> druga. Myślę, że... Znaczy myślę, jest, to jest wręcz pewne, że dzięki temu, dzięki wielu swoim akcjom przysporzył nam dużo uśmiechu. To jakby, mówię, to nie jest osoba szkodliwa społecznie, ale nie zachował się wobec mnie okej.
Mhm. A po tym programie Fame rozmawiałeś z Denisem? On przeprosił cię w jakimś stopniu, czy po prostu tak rozeszliście się?
E, wiesz co, od nie, też nie, jakby nie wchodziłem w większą polemikę z Denisem. E, chwilę tam z Szachtą porozmawiałem. E, jakby turbo fajny chłopak.
Mhm.
E, no i co? Ufoludek, pozytywna postać. Jakby trzeba przyznać, że przynosi dużo e, uśmiechu, dużo radości e, swoją osobowością. Jest totalnym freakiem, naprawdę to jest dobre określenie na niego. E, I to tylko tyle. No z Denisem sobie co? Zbiliśmy piątki. On też, myślę, odebrał e, dużo rzeczy w swoją stronę ode mnie jako atak. E, po prostu, wiesz, jakby też e, nie mam do niego takich wymagań, jakie mam do Marcina Najmana.
Mhm.
Jednak jest trochę różnica intelektu. Marcin Najman też jest osobą wykształconą, co podkreśla niejednokrotnie. Marcinku, ja też. E, no i co? Od niego po prostu więcej bym wymagał.
Mhm.
Jest starszym, powinien się potrafić zachować. Tyle.
To teraz celujesz, chcesz doprowadzić do walki z Marcinem Najmanem, później ewentualnie może jakaś walka orygin- na oryginalnych zasadach z Denisem?
Znaczy, nie, tak jak ani razu nie powiedziałem, że, że chcę doprowadzić do walki z Denisem, bo, e, tak jak mówię, jestem bardzo przeciwny temu, co się działo, wydarzyło teraz.
Tak.
Pozdrawiam go na zasadzie, że oby ci się człowieku dobrze wiodło, bo nie zrobiłeś mi personalnie niczego złego, ale nie chcę promować takich zachowań, jakie były w związku z Denisem, więc nie, nie, nie widzę przestrzeni na walkę z Denisem, nie widzę przestrzeni na jakąkolwiek interakcję większą z Denisem.
Mhm. Aha.
E, mówię, życzę mu jak najlepiej, Może jeżeli odpowiednie osoby się wokół niego znajdą e, i sam jakby będzie miał wgląd w siebie, się zmieni gdzieś tam w przyszłości, okej, ale musia, musiałaby być to faktycznie zauważalna zmiana.
Mhm.
E, z Marcinem Najmanem jak najbardziej, ale mówię, to co jest toksyczne, to co jest niefajne, to czego bym nie chciał, żeby moje dzieci hipotetyczne oglądały, to nie. Także teraz tak, próbuję, próbuję. Chcę doprowadzić do, te, do walki z Marcinem. Marcin e, obiecał swojemu ludowi, że coś z tym zrobi, więc mam nadzieję, że jakoś do tego dojdzie.
Mhm. No dobra, dziś jest poniedziałek, akurat rozmawiamy przed konferencją, przed pierwszą konferencją, przed zbliżającą się galą Fame dwadzieścia siedem. E, co zamierzasz zrobić na konferencji? Wywiad oczywiście będzie już wypuszczony po.
Znaczy, mam zamiar wy, e, mam zamiar e, po prostu pójść na pytania od publiczności e, i zadać kilka niewygodnych pytań do Marcina. Za, za, zapytać się, dlaczego jest taki dwulicowy, jakby po co jest ta cała gra. E, I skoro, bo sam powiedział, że możemy się bić na ulicy bez pieniędzy, a obiecał swoim fanom, że mnie zniszczy, tak? Że wrzuci mnie na patelnię. I skoro miał mnie obok siebie, e, a jedynie rzucił się na mnie jego ochroniarz, co zresztą było widziane, widoczne na filmiku, jakby chciałbym poruszyć tą kwestię.
No właśnie też chciałem cię zapytać. Chciałem cię zapytać o to.
Słuchaj, chciałbym poruszyć tę kwestię, bo ta grupa społeczna jakby w ostatnim krótkim czasie dosyć dużo zawiniła.
Aha.
No jakby, kojarzysz sprawę z Kubańczykiem dopiero co, jakby tam było grubo, nie?
Tak, tak. Mhm.
Jakby tam się mogła e, naprawdę krzywda stać.
No ale dostał przeprosiny od ochroniarza.
No dostał przeprosiny od ochroniarza, ale wiesz, ale zabijesz kogoś i przeprosisz później, tak?
Po fakcie, bądź co bądź, ale... Mhm.
E, wiesz, nie ma, są to sytuacje, które mamy i tam nagraną, i tutaj nagraną, kiedy te osoby z tej grupy społecznej jakby, nie wiem, na tyle sobie dużo pozwalają, myślą, że na tyle mogą dużo, ale te sytuacje są totalnie niepotrzebne. Nie było sytuacji zagrożeniowej pomiędzy mną a Marcinem Najmanem. No dlatego staliśmy w tak dużej odległości od siebie, e,
Mhm. Trzymałeś taką tacę dużą w ręku, ochroniarz pewnie pomyślał, że go chce zaatakować, Marcina.
ale trzymałem tą tacę spokojnie, nie, nie zamachiwałem się. Zresztą widać też na nagraniu, że e, ochroniarz dwa razy bierze ode mnie tą tacę. E, raz próbuję, znaczy markuję, markuję, no bo chciał mnie nastraszyć, ale wiesz, to nie było potrzebne.
Mhm. No chciał cię po prostu <laughs> nastraszyć.
Po co? Kolejny jakiś następny kark. E, wiesz, ja nie mówię, że to jest coś najgorszego na świecie, tak?
Mhm.
Ale no nie wiem, po co tacy ludzie w ten sposób działają. Wiesz, od razu publika, pomimo tego, że później krzyczała na prośbę Marcina słowa, które wszyscy słyszeliśmy w, na filmiku u Marcina, to jednak w momencie, w którym ochroniarz tak zareagował, od razu było gromkie buczenie. E, bo to nie jest fajne, nikt nie chce czegoś takiego oglądać. Jakby, okej, mamy form, są formaty, e, w których legalnie każdy bierze, jeżeli bierzemy udział, to podpisujemy zgody, tak, jest zapewniona opieka medyczna i okej, możemy wtedy robić show, ale co ten człowiek, co on chciał pokazać? Kim on jest?
Jakby jest aż tak zakompleksiony, że musi łapać przystojnych chłopców? <laughs>
Czyli to już jest...
Czy, czy zazdrosny jest o Marcina? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jaka tam jest relacja.
Słuchaj, ja się nie wtrącam w wasze tutaj konflikty. Możesz ewentualnie...
Wiesz, od, od miłości do nienawiści tylko mały krok.
Możesz, możesz ewentualnie dziś na konferencji poruszyć ten temat.
<laughs>
Ja sobie pewnie z chęcią pooglądam tę konferencję, pośmieję się. E, no i co? Chcesz coś jeszcze więcej powiedzieć, bo, bo tak na dobrą sprawę rozmawialiśmy jeszcze przed wywiadem, ty mówiłeś, że udzielałeś jakieś wywiady, ale to nie tutaj w tym świecie freakowym, tak? Bo...
Tak, jakby wiesz, ja całe swoje życie opieram na bardzo wielu filarach. Mhm. Zajmuję się zarówno sztuką, zajmuję się muzyką, zajmowałem się też przy, przy okazji organizacji sportu, różne rzeczy robiłem. Natomiast myślę, że to zostawimy gdzieś takie kolejne smaczki na, na może nawet nie na konferencję, na, na kolejne programy, na wywiady kolejne.
Na, na konferencję. Na programy. Aha.
Jakby myślę, że będę robił naprawdę fajną robotę w tym środowisku. No i co? Wklejam się w to po prostu. Tyle.
To życzę ci w takim razie powodzenia, żebyś zrobił karierę we frikach, bo widać, że, widać, że masz też taki naturalny, e, jak, jak to powiedzieć, e, naturalną taką swobodę poddymiania, wiesz o co chodzi? Co, coś takiego jak Natan Marcoń, wiesz, może nie tak kontrowersyjnie jak on, ale wszystko przed tobą. Nie chcę, nie chcę cię też do niczego namawiać.
Czy wiesz? O, ale akurat pałam bardzo dużą sympatią do postaci Natana, do wyjaśniacza prawilniaków. E, uważam, że jakby zawsze będzie miał w tym miejsce pierwsze, jakby legendarna postać.
Aha.
E, natomiast, no co? Zobaczymy, co czas pokaże. E, będę się starał jak mogę.
Zobaczymy, no życzę ci powodzenia. Jeszcze raz dziękuję ci za rozmowę dzisiejszą.
Również dziękuję.